Cześć, z tej strony Mateusz, a to jest Studio Analogowe i rozmawiamy dzisiaj o tym, jak poprawnie naświetlić zdjęcie bez użycia światłomierza. Słyszeliście pewnie o takiej zasadzie, która się nazywa Sunny 16. To jest reguła, która mówi o tym, jak poprawnie ustawić ekspozycję zdjęcia w sytuacji, kiedy fotografujemy w świetle dziennym. I ta zasada może być dla nas bardzo pomocna przede wszystkim w sytuacji, kiedy na przykład korzystamy z aparatu bez wbudowanego światłomierza i nie mamy zewnętrznego przyrządu do pomiaru światła typu profesjonalny światłomierz albo przynajmniej apka w telefonie. Reguła Sunny 16 pozwala nam dobrze naświetlić zdjęcie w sytuacji, kiedy jesteśmy tylko my i aparat i nic poza tym. Jest bardzo prosta, chociaż może brzmieć w pierwszym momencie nieco skomplikowanie, ale wystarczy ją raz zrozumieć i potem już jest z górki. Ta zasada mówi o dwóch rzeczach, to znaczy o dwóch wskaźnikach, które są podstawowymi wskaźnikami służącymi do ustawiania ekspozycji zdjęcia, czyli czas otwarcia migawki i wartość otwarcia przysłony. I zgodnie z tą zasadą czas otwarcia migawki powinniśmy dopasować do rodzaju filmu, jakiego używamy w danym momencie. Ten czas powinien być odwrotnością czułości filmu, więc jeżeli na przykład używamy Kodaka Ektara, który ma czułość 100, to czas otwarcia migawki powinien być jak najbliższy odwrotności tej wartości 100, czyli to powinna być w idealnym scenariuszu 1/100. Jeżeli używamy T-Maxa 400 na przykład, który ma czułość 400, no to szukamy najbliższej wartości do 1/400, czyli do odwrotności czułości filmu. I jeśli chodzi o migawkę, to tyle. Po prostu sprawdzamy czułość filmu i odwrotność tej czułości to jest czas migawki, która powinna być ustawiona. I teraz cała zabawa polega na odpowiednim dopasowaniu stopnia otwarcia przysłony do warunków pogodowych, które panują danego dnia. Jak sama nazwa tej zasady Sunny 16 wskazuje, jeżeli mamy piękne, bezchmurne niebo i pełne słońce, które daje masę światła, przysłonę powinniśmy ustawić na 16. I teraz im mniej będzie światła, tym bardziej tą przysłonę musimy otworzyć, czyli jeżeli na niebie pojawiają się jakieś lekkie chmury, no to otwieramy ją o jedną działkę przysłony, czyli to będzie wartość 11. Jeżeli tych chmur jest więcej i niebo jest tak już w miarę nimi zasnute, no to przysłona powinna wynosić 8. Jeżeli mamy całkiem zasnute chmurami niebo albo fotografujemy w półcieniu, to wartość otwarcia przysłony powinna wynosić 5,6. A jeżeli fotografujemy w cieniu albo już jest, nie wiem, zachód słońca, wschód słońca, jakaś taka szarówka, sytuacje, w których nie ma pełnego słońca, które nam daje masę światła, no to przysłona powinna wynosić 4.
Oczywiście możemy tymi dwiema wartościami żonglować. Możemy sobie domknąć przysłonę i wydłużyć czas otwarcia migawki albo na odwrót. Grunt, żeby ta końcowa wartość, o której mówi reguła Sunny 16, się zgadzała. Oczywiście ta zasada działa tylko w sytuacji, kiedy fotografujemy w ciągu dnia przy świetle słonecznym. W dodatku w polskich realiach to powiedziałbym, że ona działa w 100% w lecie i zimą, kiedy mamy dużo światła. W lecie, no bo wiadomo, a zimą, bo śnieg też odbija dodatkowo światło i paradoksalnie właśnie zimą światła jest dużo. Ale jak mamy te przejściowe pory roku, to znaczy wiosnę i jesień, to dużo osób tak sugeruje, żeby regułę Sunny 16 zmienić w regułę Sunny 11, dlatego że po prostu światła jest wtedy mniej i lepiej jest założyć to prześwietlenie o jedną działkę, niż nie doświetlić jakiejś informacji w cieniach. I tyle. To jest zasada, która Wam ogarnia większość sytuacji, w której będziecie fotografować na filmie. Ogólnie fotografowanie na filmie w innych warunkach niż za dnia w świetle słonecznym jest mega trudne, wymaga specjalistycznych filmów albo filtrów konwersyjnych i oczywiście to jest super zabawa, ale do takiego fotografowania na co dzień Sunny 16 to jest w ogóle najlepsza opcja, z jakiej możecie skorzystać. I ona nawet jest lepsza niż korzystanie z jakichś takich światłomierzy w aparatach, bo ona bazuje na świetle padającym, a światłomierze w aparatach mierzą światło odbite. I to jest mniej precyzyjny pomiar, to znaczy jest uzależniony od różnych czynników, od kontrastowości sceny, od kolorystyki, a Sunny 16 to jest coś bardzo uniwersalnego i jeżeli tylko nauczycie się w miarę trafnie oceniać ilość światła i pogodę, no to można z tego korzystać i to działa i pokolenia fotografów z tego korzystały i robiły super zdjęcia. Tyle na dzisiaj. Do zobaczenia w następnym filmie. Nie no, chodzi mi o to, że po prostu nie umiem za bardzo powiedzieć w krótkich słowach o tym, że mierzenie światła padającego jest lepsze niż odbitego i nie umiem w krótkich słowach wytłumaczyć, o co chodzi w tym, że mierzenie światła odbitego jest tricky. Bo jak jeszcze mamy pomiar punktowy, to można przynajmniej mierzyć światło odbite na skórze albo na czymś, co jest szare, nie wiem, na asfalcie albo na czymś, co jakby wiemy mniej więcej, co światłomierz widzi. A jak są takie światłomierze, takie aparaty, gdzie jest pomiar centralnie ważony, czyli bierze cały kadr i uśrednia wynik, to totalnie to jest poza sytuacjami, gdzie idealny jest rozkład tonalny zdjęcia, no to wynik będzie po prostu zakłamany, nie? Bo na przykład jak jest światło zza pleców kogoś, no to wiadomo, to jest najbardziej oczywista sytuacja, gdzie po prostu ekspozycja będzie niepoprawna, nie?
Proste, jak masz bardzo ostre światło i bardzo głęboki cień, to światłomierz badający światło odbite nie ma pojęcia, czy ma ekspozycję ustawiać na to światło, czy na cień, a jak korzystasz z Sunny 16, to już wtedy jest jasna sytuacja. Tyle. Tylko nie umiem tego krótko wytłumaczyć.